Hej, cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w Uncharted cztery, wersji wczesnego dostępu, którą to twórcy udostępnili posiadaczom PlayStation cztery. Co ciekawe, bez, nie trzeba mieć dostępu do PlayStation Plus, by sobie zagrać w multiku. Pierwszy raz z takim czymś się spotykam, ale to nieważne. Um, udostępnili wersję taką, nie wiem, demo. Oni to nazywają stress testem. Chcą sprawdzić swoje serwery i udostępnili właśnie jeden chyba z trybów rozgrywki wieloosobowej właśnie, właśnie posiadaczom P S cztery na okres, nie wiem, to jest chyba trzech albo czterech dni od piątku do poniedziałku, albo od soboty do poniedziałku, ja już tam dokładnie nie pamiętam. Um, jest poniedziałek, jak to nagrywam i raczej będzie z tego jeden odcinek, słuchajcie, bo nie ma za bardzo co tam pokazywać, a ja też jakoś nie jestem super zwolennikiem grania multiplayeru na padach, ale też bardzo dobrze wiecie, jeśli chodzi tam, wiecie, o singiel, to jeszcze spoko, bo na singlu tam jeszcze jakieś autocelowanko jest, takie sprawy, poziom easy, dajemy radę, a na multiku leją mi dupę. Ale może w końcu się to zmieni, muszę przetrenować się na padach, bo ja należę do tego grona, które zdecydowanie woli multi na myszce. Wiadomość dnia, witamy w stres teście trybu wieloosobowego gry Uncharted cztery. Zapraszamy do zapoznania się z zawartością gry, z niecierpliwością czekamy, aż podzielicie się nami swoimi wrażeniami i opiniami. Dołącz do dyskusji na forum testerów. Git. Wyzwania mamy, ale to potem. Słuchajcie, oprócz tego, że z multi można znaleźć mecz, mamy tak, wyposażenie, no to jest taka fajna opcja, żeby wam pokazać grę, jak to wygląda, jak to graficznie będzie prawdopodobnie w finalnej wersji wyglądać, tak? Oczywiście tam coś mogą zmienić. Mamy tak, gotowe bądź też niestandardowe, mogę sobie sam to zrobić, ale raczej chyba nie. Skorzystamy z gotowych klas. Co tu jest? A K czterdzieści siedem, Metal, rewolwer, pełno różnych e, umiejętności, wybawca, snajper, pomocna dłoń, to będziemy sobie ogarniać, wiecie co, potem, bo jeśli chodzi o pełną wersję, to na pewno singla sobie ogramy. A co z multikiem, to jeszcze nie wiem, zobaczymy. Kilka odcinków na pewno, ale czy będzie jakaś dłuższa seria? Raczej chyba <laughs> nie wiem w tym momencie. Oprócz tego, że z multi jest samouczek, którego chcę zobaczyć i którego chcemy zobaczyć. Sobie go rozegramy, bo muszą mnie troszkę podszkolić w tym, co tu się w ogóle dzieje. Budują, bujając się na linie, możesz wykonywać coś tam z powietrza. A PlayStation wyje jak wow! Samouczek, chcielibyśmy pokazać ci kilka rzeczy, zanim zaczniesz grać. Wciśnij X, aby kontynuować. Proszę, udaj się do miejsca oznaczonego na radarze. A miejsce oznaczone na radarze, spoko stary. To jest prawdopodobnie tam u góry. Cyk. Tu mam iść, ale moment, ja chcę sobie popatrzeć.
Jak to będzie? W sensie graficznie, no bo kurczę, Uncharted cztery, jak ja nie cierpię, gdy gry wychodzą tylko na konsolę. Mm, Okej, jak wychodzi wcześniej na konsolę, a potem na P C i tak, i tak. Uncharted cztery niestety zapowiada się tylko i wyłącznie na konsolę. No i co? I graficznie dupy nie urwie, tak? Bo na P C zawsze dupę urywa. Jak się wywali na ultra niektóre produkcje. A na konsoli niestety tej opcji nie mamy, ale ja jestem z tych ludzi, którzy nie marudzą, więc to co dają, to i tak się cieszę, nie? Ruch do przodu. What Jesus, jaki skok. A czy ja nie miałem podnieść diament widoczny na radarze? Już. Tak a propos, nie wiem, czy to awerka nie nadrabia, ale widzę małe uskoki jakości, takie, nie jakości, tylko taki scratch tych F P S-ów. Ale raczej awerka nie, awerka daje sześćdziesiąt. Ej, diament, diaksa trzeba podnieść. Chwila, dobra, okej. Pozwól. Pozwól. No i nie wiem, co sądzicie? Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba Uncharted. Przeciwnik pojawi się na radarze, jeśli otworzy ogień, chyba że używa wytłumionej broni. Aha, czaję. Um, dobra, zaczynają do nas strzelać. Tu jest jakieś przybliżenie i okej. No nie wiem, czy widzieliście, ale na targach, na targach, że jakie to były targi, pokazywali, pokazywali początkowy fragment, czy jakiś tam fragment z kampanii Uncharted i teoretycznie to była rozgrywka na PlayStation cztery, nie było to, no bo wiecie, standardowo jest tak, <laughs> znaczy może nie, ja tu nic nie insynuuję, ale po prostu wykokszone przez jakieś inne komputery gameplaye są puszczone i powiedziane jest, że to zrobiło PlayStation cztery, a co w rzeczywistości jest po prostu totalną, totalną ściemą. A, no ale nie mi tu to w tym momencie oceniać, ale naprawdę ta pokazówka, którą e, na tych targach mm, <clears throat> twórcy rzucili z Uncharted, naprawdę była ładna. Ja aż w sumie nie mogłem uwierzyć, że to jest, że to jest, dobra, moje strzelanie właśnie tak wygląda, że to jest po prostu grafika zrobiona przez PlayStation cztery, ale tak samo było z, z, z The New Order, tak? Czy The Order? Jak ta giera The New... Nie wiem, The, The Order, The Order chyba już, nie pamiętam. Tam gdzieś się takimi futurystycznymi broniami szczylali. Tam grafika była piękna, ale kosztem prawdopodobnie dwóch pasków, które nam pierdyknęli na dole i u góry. Przez co sobie rozdzielczość zmniejszyli, przez co troszeczkę zasobów jednak playki zdobyli. Przez co, no przynajmniej według mnie, jak to tam technicznie było rozwiązane, to nie wiem. Ale serio, mi się podobało, taka kinowa gra to była. Co to jest? What the fuck? Chętnie bym jeszcze raz zagrał, nie? Dobra, bo ja tu biegam, mam jakiś cel, tam widzę, że oznaczony jest, to jest nieważne, ale ja chcę sobie pobiegać i pooglądać, bo to innego, innej opcji nie ma. Pytanie, czy ja tu przejdę teraz? <laughs> Hehe, teraz jest odblokowane, okej.
Dobrze, tu jesteście, widzę was, zeskoczyłem. Zrobimy... Ukryj się za osłoną. I strzał! Ale rozrzut Mati, Boże, jak ty strzelasz. Wciśnij, żeby otworzyć sklep, proszę bardzo. Przytrzymaj L jeden, żeby zobaczyć opisy. Wciśnij, żeby kupić osiłka. Opisy. Gniew Eldorado. Co to jest? Proszę. Przyzwa Eldorado i duchy, które będą atakować przeciwników znajdujących się w pobliżu. Jednostrzałowa wyrzutnia rakiet. Szybsze odnowienie zapasu. Patrzcie, jak się zniża typo. Pff, osiłek atakuje drużynę przeciwną, kładąc ogień zaporą. To dajcie mi. Post-
Pomożesz mi trochę?
Postawcie osiłka, który się pojawił znikąd. Jest tak zajebisty jak smród w butach. Takie rzeczy tylko dawaj. Ukrócę ci dupę, pozbywając cię lewego pośladu. Prawie cię zostawię, bo jestem grzecznym człowiekiem. Aczkolwiek chcę ci... Ej, byłeś tu, pojawiasz się i znikasz. Ty piernień, a ja mam jeden nabój. Okej. Głowa mi weszła w głaz. Czy ktoś tam od twórców wie o takich rzeczach? Ej, bab, ba. Co to ma być? Co to, co to, co, co to ma być? Jeszcze mnie postrzeliła. A, tu mam ten. Dawać. Jeb go. Dobrze, knockout. I jeszcze ty. Chodź. Ty pierdoło. Patrzcie, co on potrafi. Udaj się do miejsca oznaczonego na radarze i schowaj się za osłoną przy użyciu. Dopiero teraz mnie o tym informujesz? Po tym, jak zajebałem pięciu, pięciu osobników przeciwnika? Tych złych? Teraz mi o tym mówisz? Chyba że gra mnie wcześniej o tym poinformowała. A pytanie, czy wasze zwłoki mógłbym przeszukać, gdyby jakimś cudownym, ale skok zajebisty człowieku, jakimś cudownym trafem nie znikały? Ja się pytam, co tu się odpierdala. Zebrałem. Okej. To z automatu zbiera, jak coś leży. Luzik. E, już się udam do tego pierońskiego miejsca. Ja chcę tylko jeszcze zobaczyć, co ten człowieczek potrafi. Czy jak do niego podejdę, czy coś ciekawego. A mogę do ciebie szczylać? Aha, dobra. Luzik, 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 luzik. Uncharted. A jakieś wspinanie takie, wiecie, że na przykład do góry o coś takiego? O, dokładnie. Zwycięstwo. No luz, ale weź mi to w... Jakie pierdoły, dlaczego? Przecież ja się wspinałem, chciałem posprawdzać, jak działa fizyka gry. Nie, że mnie wyrzucacie. Dobra, ale jak mnie tak lubicie, to trudno. Personalizacja. Co tu jeszcze mamy? Jakieś skórki. Nathan Drake. Wejdę w ciebie. Drake w smokingu. Aha, to pewnie z kampanią się będzie nam udostępniać. Wszyscy w smokingu? Wow, wow, wow. Jeszcze gesty? Bez jaj. Napinka. Szacunek stary. Grad ciosów. <laughs> Jej, widzieliście to? One more time, dawaj.
Nie, kurwa, padnę. Pocałuj mnie w dupę. Kto to robił? Szacunek. Szybciej się nie da. Lamus. A tu peszek. Pchnięcie. To jest pchnięcie? <laughs> Chyba, kurwa. Troszkę inaczej rozumiane. Bioderka. Ja tu bym znalazł przynajmniej ze trzy już pozycje seksualne, które można uskutecznić. Jedziemy dalej. Hak. Nie, to nie, to nie. Tak? Pokaż, co ty tu odwalasz. Okej, znaleźliśmy sobie super zajęcie. Mati, ty zboczony pedale. Lornetka. Jabłko. Kozak, zrób to jeszcze raz. Nie wierzę, jeszcze raz. Ej, no patrzcie, on po prostu nie myli się w tym, co robi. I to robi coraz lepiej. Jeszcze raz. Ja nie wiem, dałbym mu tak z pięć szans, ale jeśli to... Faktycznie umie to typo zrobić. No spadnie ci to w końcu. Dobra, jedźmy do paparazzi. Szacunek. Browar. Okej. Selfie. <laughs> Skąd ty tego smartfona wyciągnąłeś, stary? Odnow- odnowione relacje. Szacunek. Enguarde. Człowiek, który robił tę animację, musiał mieć fajną pracę, naprawdę. Tak przez całe tworzenie Uncharted robił sobie tylko tę animację na przykład, nie? Nie wiem, to ja nie insynuuję nic. Znajdź mecz. Starcie drużyn. Widzicie, jeden trybik jest. Starcie drużyn. Są wyzwania, które mam zrobić. Rozegramy sobie jeden meczyk. Słuchajcie. Bo nie będę kombinował. Mam nadzieję, że też ludzi znajdzie, że ten poniedziałek, mimo tego, że no, do dzisiaj miało być, znaleziono gracza. Pytanie, czy mnie jakoś z nimi powiąże? O, są, okej. Ale wyłącz głos. Można cię wyciszyć? Hehehehe. Dziękuję. Ktoś jeszcze? Wszystkich was wyciszę, żebyście się mi nie wpieprzali. Dobra, nic. Jest tak, A K, Metler jakiś, to, fall, taktyka, zwiat, krótki zasięg. A weźmy, weźmy może tego, taktyczny jakiś. I tak sobie możemy potem pozmieniać. I weźmy tego, weźmy łysolca.
Prosty ze mnie chłop. Lubię wino, literaturę i przewagi w bani.
Wypatruj ikonek skarbów na radarze. W skrzyniach ze skarbami znajdziesz pieniądze, amunicję i okazj- okazjonalne relikt. Okazjonalnie relikt, kurczę. Okej, tu jest drużyna Drake'a, tu są jacyś źli. To, że ja strzelać nie umiem na multi, to, to znaczy na napadzie, to jest wiadome, więc musicie wyluzować, jak będziecie na mnie patrzeć. Jak to, jak to strzela? Okej, dobra. No, załóżmy, że spoko. Idę za nimi, może mnie nie zastrzelą akurat.
Ukryj się! Posz... Wow, granat poszedł. Tam był, widziałem go. Teraz jest... Cicho, u góry jest. Nie, bo mnie zabili. Wow, wszedł od tyłu, dobra. To tyle. Ej, nie podoba mi się ta broń, jest zdecydowanie niefajna. A... A mogę ją w trakcie gry zmienić? Na przykład wchodzę tutaj, wybór wyposażenia, o właśnie. Dajcie atak. Otrzymasz to wyposażenie przy kolejnym odrodzeniu. Jak ja was nie lubię za to. Tu mogę coś kupić. Okej. Na przykład takie przechodzenie tutaj. Git, to nie gra roli. Mogę takie coś robić. O, diament, hehe. Czyli dwieście dostanę, spoko. A teraz w tym momencie na przykład, o, też wyjście, dobra, czyli mnie to jakby nie zablokuje. Tu był gościu, biegnij za nim. Wow! No ty pierdoło, <laughs> jak mnie pocisnął, dwadzieścia cztery punkty. Jakbym miał akacza, to byś nie żył, wiesz o tym? Informowałem cię, czy nie? Jeszcze raz. Wiem, że się wszyscy teraz nabijacie, jak on gra na tym padzie, ale jest zdecydowanie nie moja bajka. Się tak czuję niepewnie przy tym.
To było przyjemne.
Tam jest. Wezwij pomoc. Uleczysz mnie?
Pomóżcie mi, spokój. To znaczy cudowni, szlachetni ludzie.
Pomóżcie mi, ćwoki, to znaczy dobrzy chla, szlach, szlachetni ludzie, szacunek.
Doceniam to, brachu.
Dobra. Co jak nas zajdą, to będzie nieciekawe. Zdobyłem jakąś asystę, to jest co najmniej fajne. Otwórz sklep. Mam granat. Umieraj. Szmato. Tu jest. Knockout, dobrze.
Ej, nie ma za co!
Dokładnie. Chwila, coś muszę zebrać. Dawaj, pytanie na... Uuu, znalazłem relikt. Łopierdoło. Ja się... Ja mam pytanie do twórców. Gdzie się rzuca granat? Bo rzucę... Ja bym <laughs> chciał się dowiedzieć, gdzie się rzuca granat. Nie tu. Się przeładowywuje. No i co? Się zdziwiliście. No nie będę teraz w sterowanie wchodził.
Twoja niekompetencja nie...
Dobrze jest. Ukryj się. Tu wszystkich zarżnę zaraz. Kurde, dobry jestem, nie powiem, daję radę. Tylko nadal nie wiem, gdzie się granat ciepie. <laughs> O Jezus. Mati, dowiesz się w końcu? Może tu? Cicho, ja się zaraz dowiem, tylko na szybko to trzeba zrobić. Eee, zobacz sterowanie. Strzał, rzuć sprzęt. Rzuć sprzęt R jeden. Chyba. Zaraz się dowiemy.
Leci!
Tak jest. Jasne, okej, dobra, już wiem. Zbierz jakiś relikt, to... Chwila. Chodź tu. Przeładuj to. Nas zajdą z tamtej strony. No tak go nie zabijesz. Chwila, chwila, moment. Wow, tu jakiś... Ło, ty pierdoło, jak mnie zaszedł. Dobra, jego nie widziałem. Wezwij pomoc. Pytanie, czy mi to... Pomożecie mi? Ktoś zdoła do mnie podejść? Aaaa, zdechłem. Nara. Jak tam mój wynik? Gdzie jest tablica wyników? Tutaj. Brawo, jest cztery do... Nie, ile było? Zgony, cztery do trzech. Okej, no to jest jakoś... Jestem na plusie, coś jest rzadko spotykane w ogóle na multi. Na padzie <laughs> jeszcze w dodatku. No ale wynik i tak bidny. No i kurde, co to ma być? Jednym strzałem podejdzie i takie rzeczy się dzieją. To jest bez sensu. Nie cierpię takiego czegoś. Zamień.
No pięknie, chyba czas poszukać nowej roboty.
A ja ci ciężką broń kupię i dostaniecie w pierdol. <laughs> Chodź tu, gównoryju, podejdź, no. Masz, kurwa, zdziwiłeś się? Ja też, że to tak działa. <laughs> Król nokautów to ja. Szacunek. Ty pierdoło.
Mogę coś kupić?
No to łap! Leci!
Nie, wyrzuciłem granat, to nic kompletnie nie dało. Że tak bym się nauczył na chama wchodzić. Co to jest to, co się uruchomiło, ja się pytam. Przynajmniej jednego powaliłem.
No i tak to się robi.
Chodź tu. Oni tu znowu do mnie podejdą i mnie utłuką. Koniec! Zwyciężyli! Jestem drugi! Wow, wow. Takich rzeczy to ja się tu nie spodziewałem.
Dobra robota.
Na tym padzie jeszcze dodatkowo. Ale okej, pierwszy raz takie coś się udało na odcinku zrobić. Że w miarę, bo ja myślałem, że standardowo na dnie tabeli, ale to jakoś przynajmniej na mnie to i tak jest spoko. Wiecie, jeszcze napada to, to, to totalnie. Punkty by odblokować. No i słuchajcie. Tak to wygląda. Opuść. Opuść, tak, dokładnie. Tak wygląda Uncharted cztery pod względem graficznym, mam rozgrywki w tym multi. To oczywiście jest, podejrzewam, totalna podstawa. No totalna podstawa to jest, ale nie wiem jak graficznie. Graficznie chyba już, jeśli na ten samouczek patrzyliście, to chyba graficznie tak to będzie ostatecznie wyglądać, przynajmniej tak mi się wydaje, bo konsola i tak wyje przy obrabianiu tego. No i nie wiem, czy coś tam jeszcze ulepszą. Zobaczycie. Ale, ale teraz to tyle. Jeden odcineczek. Na pewno możecie się u mnie na kanale spodziewać singla z Uncharted cztery. Wiem, że kampania jest... Znaczy mam nadzieję, że będzie ciekawa, a podejrzewam, że, że, że mogę już powiedzieć, że raczej na pewno będzie ciekawa i będzie co obejrzeć. I mi się też na pewno będzie przyjemnie grać. To tyle teraz. Zostawcie łapkę, jeśli wam podobało. Możecie mnie zaprosić do znajomych. Link macie w opisie. To jest taki Facebook, takie konto facebookowe właśnie dla was. Możecie mnie zapraszać. Wejdźcie też na fanpage. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie, jeszcze nie zrobiliście. A jeśli oglądacie YouTube'a bez kanału, bez swojego konta, to załóżcie konto i zasubskrybujcie. Tam naprawdę fajne opcje wam dojdą. Będziecie mogli łapeczki zostawiać i, i wszystko. I film z outro obczajcie, albo jakieś filmy z drona ostatnie. I to tyle. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.